Podpisaliśmy największą umowę dotyczącą realizacji projektów kolejowych. 5 miliardów złotych netto. To są pieniądze w 85% pochodzące z funduszy europejskich. Bardzo się cieszę, że duże inwestycje są realizowane w tych miejscach, które są zatłoczone, w którym trzeba zrobić miejsca na połączenia aglomeracyjne, osobowe.
Na terenie województwa śląskiego te prace dotyczą odcinka od Będzina przez Sosnowiec, Katowice do Katowic-Piotrowic, a na odcinku południowym od Tychów do Zebrzydowic. Więc łącznie to są cztery odcinki, cztery umowy, które na dzień dzisiejszy są realizowane. Po pierwsze jest to wymiana infrastruktury na infrastrukturę spełniającą dzisiejsze wymagania, jeśli chodzi o przewoźników i o pasażerów. Podwyższamy prędkość dla pociągów pasażerskich do 160 km na godzinę, oczywiście poza odcinkiem aglomeracyjnym, dla pociągów towarowych do 120 km na godzinę. Zwiększamy przepustowość na całym odcinku od Katowic do Będzina poprzez dobudowę drugiej pary torów aglomeracyjnych. Chcemy na wszystkich przystankach zapewnić dzisiejsze standardy.
Dzięki budowie zupełnie nowych przystanków zwiększy się dostęp do kolei dla wszystkich podróżnych, także z ograniczoną możliwością poruszania się.
Prace trwają w tej chwili przy budowie nowego przystanku Sosnowiec Środula. Tam powstanie przejście pieszo-rowerowe w miejscu istniejącego przejazdu drogowo-kolejowego. Mamy przebudowę wiaduktu kolejowego nad rzeką Morawa w Katowicach Morawie. Mamy również przebudowę stacji, na której się znajdujemy, właśnie Sosnowiec Główny. Tutaj będzie dobudowany peron trzeci, który widać w tej chwili doskonale tutaj w moim tle. W tym rejonie powstanie również nowa nastawnia. To też jest element, który zapewni tutaj bezpieczeństwo przede wszystkim jeśli chodzi o ruch pociągów.
Bezpieczne podróżowanie zapewni przebudowa 150 obiektów inżynieryjnych, to jest wiaduktów drogowych, wiaduktów kolejowych i mostów. Dzięki budowie nowoczesnego regionalnego centrum sterowania dyżurni ruchu będą dbali o bezpieczne prowadzenie ruchu pociągów na całej linii kolejowej. Kluczowym elementem tej inwestycji jest dobudowa dodatkowych torów, dzięki której rozdzielony zostanie ruch aglomeracyjny od dalekobieżnego, czyli na tory wyjedzie więcej pociągów, zwiększy się przepustowość linii kolejowej.
Kolejnym zadaniem, największym tak naprawdę tutaj, jeśli chodzi o E65, jest odcinek Katowice, Szopienice Południowe, Katowice, Piotrowice. Wchodzimy do centrum wielkiej aglomeracji, wielkiego miasta, wielkiego organizmu z inwestycją, która praktycznie przetnie go w pewnym sensie na pół, wprowadzając dosyć istotne ograniczenia dla ruchu kolejowego, dla komunikacji miejskiej, pasażerów, dla mieszkańców. To, co jest w tej chwili realizowane, to jest zamknięcie i wejście na roboty związane z przebudową 6 obiektów na tym odcinku.
Pierwszy to było zamknięcie ulicy Bagiennej i wiaduktu drogowego. Powstanie w tym miejscu zupełnie nowy wiadukt, który będzie obejmował w tym pełnym zakresie 7 torów. Kolejny to jest ulica Graniczna. W kolejnych terminach zamknięć przewidujemy ulicę Kłodnicką, zamknięcie wiaduktu nad ulicą Mikołowską, wiaduktu przy ulicy Przodowników i zamknięcie ulicy Załęskiej.
U nas się nie inwestowało, nie robiło się nic od ponad 60 lat, więc się nie mamy czego dziwić. Będzie lepiej, no ale musimy to wszystko przetrwać.
Tutaj mam garaż, muszę przejeżdżać. Każdy przejazd to jest zabrudzony samochód.
No ale inwestycje po to służą, że będzie lepiej.
A nie no, jak będę tu miał dworzec kolejowy kiedyś, to będzie pięknie, nie?
W każdą inwestycję wkalkulowane są pewne utrudnienia. My chcemy, żeby było ich jak najmniej. To, co jest dla mnie najważniejsze, żeby pierwsza część zakończyła się pod koniec 2027 roku, druga część w 2028 i kończymy jedną z największych inwestycji kolejowych w naszym kraju.
Ruch kolejowy będzie utrzymany w trakcie prowadzonych prac, natomiast zmiany w komunikacji kolejowej warto śledzić i przed podróżą sprawdzać rozkład jazdy w gablotach informacyjnych, na stacjach i przystankach, na stronach internetowych przewoźników lub na stronie internetowej Portal Pasażera.